Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksów Między Kadrami. Dzisiaj przedświątecznie, a raczej już świątecznie. Pewnie kiedy będziecie to oglądać, będzie o dwóch komiksach Absolute. Miejmy nadzieję, że uda się wam to obejrzeć, bo kot Klusek jest zainteresowany i to jest dla niego idealny czas na to, żeby pańciowi przeszkadzać. W każdym razie będzie o dwóch komiksach Absolute, będzie o Batmanie Snydera, nie tylko Snydera, jeszcze Dragotty. Ja nie wiem dokładnie, jak się wymawia nazwiska tego pana, i będzie Absolute Superman. Ja tutaj mam wydanie w twardej oprawie, które ma zbiorczy tytuł Zoo i ono zbiera 6 zeszytów serii regularnej. I tak, co mogę powiedzieć o tym komiksie? Więc to jest odpowiedź DC Comics na to, co Marvel robi w serii Ultimate, czyli taka wariacja na temat tego, jakby to wszystko wyglądało, gdyby losy głównych bohaterów potoczyły się trochę inaczej, aniżeli w tych originach, do których my jesteśmy przyzwyczajeni. I tutaj nie będę spoilerował, no trochę rzeczy potoczyło się inaczej, przez to ten Batman jest inny i ten Batman ma taki vibe, ja bym powiedział, Batmana Franka Millera, tego z Mroczny Rycerz, z powrotu Mrocznego Rycerza. Zdecydowanie jest brutalniejszy, jest taki bardziej, powiedziałbym, agresywny w podejściu, a przy tym inteligentny. Oczywiście też wizualnie, jeżeli chodzi o ekwipunek, sporo rzeczy się tutaj różni. W związku z tym to wszystko jest ciekawe. No i nie ma tyle pieniędzy, nie wiem, czy to spoiler, czy nie. Inna jest jego relacja z Alfredem, ale to akurat, to, że nie ma tyle pieniędzy, uważam, że w tym komiksie się udało, o ile to, co w pewnym momencie zrobił Tynion IV, że wyprał Bruce'a Wayne'a z kasy, moim zdaniem było zabiegiem w serii głównej neutralnym, a to, co pisało Mariko Tamaki, kiedy on zaczynał się spotykać z sąsiadami gdzieś tam na jakimś party, to w ogóle dla mnie było tak out of character, że nawet nie będę tego komentował. No tutaj, natomiast tutaj, ponieważ główny bohater jest prowadzony do takiego basicu, ma trochę gadżetów, ale bez przesady, moim zdaniem to ono dało mu znacznie większej wiarygodności. Więc ten Frank Miller cały czas tutaj jest widoczny, ale mimo to Snyderowi udało się zachować swój własny styl. Bardzo ciekawym pomysłem jest otoczenie głównego bohatera i ludzie, którzy w tamtym świecie występowali w charakterze złoczyńców, tutaj są często jego kolegami, więc widać w nich taki rys tych cech, które my widzieliśmy również w tym świecie głównym, nazwijmy to, czy właściwym Batmana, ale przy tym mają swoje takie własne, oryginalne cechy. Tak samo jak ten Batman ma swoje własne, oryginalne cechy.
Przy tym mamy dużo dynamicznej akcji, dużo pomysłów, komiks jest wiarygodny, interesujący, więc ja jestem na tak. Czy to jest lepsze od tego, co robi Marvel? Na pewno nie powiedziałbym, że to jest lepsze od świetnego Spidermana Hickmana, jak na razie. Ja przeczytałem 2 TPB, a może 3. Już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie ten Hickmana jest naprawdę fajny, ale tutaj, ponieważ jest to taka fajna, współcześniona wersja Mrocznego Rycerza z dobrymi dialogami, z dobrym scenariuszem i z dobrymi pomysłami na to, jak to mogłoby się potoczyć alternatywnie, gdyby pewne zmiany w życiu głównego bohatera zaszły, mnie absolutnie przekonują. Nick Dragotta, który tutaj ilustruje, bardzo fajnie rysuje tego Batmana jako takiego wielkiego, po prostu groźnego gościa, pomimo tego, że jest młodym chłopakiem. Podobają mi się też kolory. Kolory są takie jasne, jest bardzo dużo takich kolorów, które no, gdyby je może trochę wytłumić, to byłoby takie bardzo mroczne, ale tutaj powoduje, że to otoczenie, to miasto Bruce'a Wayne'a jest takie bardziej, powiedziałbym, energetyczne i wydaje mi się, że te kolory otwierają też Batmana na młodzież. Tak sądzę. Tutaj mamy taki zeszyt z gościnnym występem innego rysownika, ale tutaj jeżeli chodzi o tego Nicka Dragottę, który to ilustruje, jak najbardziej to się moim zdaniem nadaje, mieści w konwencji. Świetne pomysły. I Snyder, pomimo że zaliczył trochę wpadek, jeśli chodzi o Batmana, między innymi ten taki jego All-Star, to dla mnie było fatalne. Ostatnio nawet, ponieważ jestem fanem Snydera, kupiłem sobie wydanie takie w twardej oprawie powiększone. Musiałem to przeczytać i powiem szczerze, było to jeszcze gorsze za drugim razem niż za pierwszym, to jednak on tutaj pokazuje, że on naprawdę czuje tę postać, umie pisać, jest dobrym scenarzystą. Żeby było jasne, bo ja tutaj się wypowiadam bardzo pozytywnie, oczywiście jeżeli mówimy o takim komiksie jako takiej formie rozrywki, jeżeli potraktujemy to jako formę rozrywki, bo to też nie jest nie wiadomo co, ale też jest to zupełnie bezpretensjonalne, bo to nie aspiruje absolutnie do bycia czymś więcej, aniżeli to jest. Także jeśli chodzi o Batmana w wydaniu Absolute, ja jestem jak najbardziej na tak. Jest to dobra rzecz. I teraz mamy Supermana. Tutaj co do Supermana, to podszedłem do niego tak ostrożnie, jak to kiedyś mówiąc słowami tej dawnej reklamy, z pewną taką nieśmiałością. No bo pisze to Jason Aaron i to, co moim zdaniem, to jest utalentowany generalnie scenarzysta, ja lubię jego Rosomaka, lubię jego Thora, ale to, co on odwalił ostatnio w Punisherze z Kałamarnicą, to po prostu wołał pomstę do nieba.
Nie wiem, czy mu kazali, czy nie miał czasu, czy o co to chodziło, czy chodziło o to, żeby zaorać tego Punishera. Nieważne, ale spójrzmy tutaj. Jeżeli chodzi o ten komiks, to ten komiks jest dobry. On nie jest tak dobry jak ten Batman Absolute, ja za chwilę powiem dlaczego, ale on jest dobry. Uważam, że bardzo dobrym zabiegiem była zmiana w życiu głównego bohatera polegająca na tym, no tu będzie mały spoiler, że trochę później następuje kataklizm na Kryptonie, w związku z czym on miał czas wypracować więzi ze swoimi rodzicami. Dlaczego to jest fajny zabieg? Dlatego, że Aaron to wykorzystuje w ten sposób, że jednak jego dzieciństwo ukształtowało go tak, że on jest w porównaniu do tego Supermana, którego znamy z serii regularnej, znacznie bardziej obcy. Jest moim zdaniem znacznie bardziej kosmitą i nie jest chłopakiem z Kansas. To jest fajne. Nie jest chłopakiem z Kansas. To, co też uważam bardzo fajnie zostało zrobione, to ja w ogóle nie jestem fanem peleryny Supermana i zawsze mi to jakoś przeszkadzało. Uważam, że duża czerwona peleryna z takim S na środku, znaczy nie na środku, no ale w widocznym miejscu. Jakoś tak nigdy mnie to nie przekonywało. Tutaj zostało to fajnie zrobione, fajnie rozwiązane. Jak będziecie czytać, to zwrócicie na to uwagę, ale niezależnie od tego, całość komiksu jest osadzona w takim świecie, który jest represjonowany przez dużą korporację i główny bohater stara się coś zmienić, podróżując przez cały świat i tam wchodząc w różne interakcje, mając ten swój background kryptoński i te wartości kryptońskie, ale jednocześnie wie, że no porusza się w pewnym systemie i nie jest w stanie po prostu wszystkiego zniszczyć, ponieważ ludzie też w tym systemie funkcjonują. Więc taki techno-organizacyjny, kontrolowany świat w kształcie takiego bardziej ekosystemu, aniżeli powiedzielibyśmy jakichś rzeczywiście miast i państw, jest czymś takim interesującym. Natomiast tak, uważam, że bardzo jest rozbudowana w niektórych miejscach ścieżka dialogowa i miejscami ten komiks się dłuży. Są wprawdzie ekscytujące sceny, ale miejscami ten komiks się po prostu dłuży. Nie posunąłbym się chyba tak daleko, żeby powiedzieć, że on jest nudnawy, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o tego Batmana, to ja przez niego po prostu przepłynąłem, przepraszam, uważam, że to było... To się przez to się płynie, nie? To czytasz i nie możesz się oderwać. O tyle tutaj, no, miejscami to trzeba było to odkładać. Jeżeli chodzi o stronę graficzną, tutaj bez zastrzeżeń, naprawdę jest to fajnie rysowane, aczkolwiek Dragotę chyba wolę w Batmanie, bo on jakby tak jest to mniej komputerowe dla mnie. Tutaj to widać mimo wszystko, jeżeli chodzi o te kolory i tak dalej. Ja, ponieważ jestem analogowym człowiekiem, jeśli chodzi o komiksy, ja wolę, kiedy to jest robione w taki sposób, że ja widzę, że to człowiek przede wszystkim robi bez komputera, a nie inni. Niemniej jednak nie można się tutaj do niczego przyczepić moim zdaniem. Rysunki są w porządku, są takie ujednolicone.
W związku z tym zarówno takie sceny, które są statyczne, kiedy mamy jakieś rozmowy z rodzicami czy z innymi osobami, są zrobione dobrze, jak i takie bardziej dynamiczne sceny, jakieś walki, czy załóżmy jakieś intergalaktyczne starcia, wszystko to wygląda dobrze. Także jest to rzecz przemyślana. Więc tak to wygląda w Absolucie. Ja wiem, że jest jeszcze Wonder Woman, ale po to nie sięgałem. Uważam, że bardzo fajny pomysł, jeżeli ktoś chciałby przeczytać sobie taką alternatywną wersję znanych bardzo postaci, ikon praktycznie popkultury, nie tylko komiksowej, więc jest to coś z całą pewnością interesującego. Z mojej strony to wszystko, ja już się będę żegnał. Jednocześnie chciałem wszystkim osobom, które są zainteresowane kanałem i oglądają kanał, życzyć wszystkiego najlepszego. Tradycyjnie życzę w takich sytuacjach zdrowia, miłości i pieniędzy, ponieważ resztę można sobie kupić. Niemniej jednak, no, oprócz tego wielu fajnych komiksów do czytania i udanych lektor. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz, oglądajcie filmy, zwłaszcza Kamila. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. No i cóż, no i cześć.